Witam serdecznie na kolejnym wydaniu Zalasowa T V. W pierwszych dniach maja obchodzimy w Polsce ważne święta. Są to Święto Pracy, Dzień Flagi Rzeczypospolitej Polskiej, Święto Konstytucji trzeciego Maja. W naszej szkole również uczciliśmy te święta, a oto krótka relacja.
Konstytucja trzeciego maja, druga na świecie, a pierwsza w Europie, była widomym znakiem siły narodu polskiego, który w trudnym okresie dziejowym zdołał położyć podwaliny pod odrodzenie narodowe.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Nad Wisłą, Odrą i Bałtykiem, pośród zielonych lasów łąk, jest kraj przecudny w swej urodzie, a w nim schronienie Polski dom.
Oj, dzieci, wstyd! Nie znacie przeszłości swojej ojczyzny. Czego was w tej szkole uczą?
Kto to jest?
No nie wiem, jakoś dziwnie wygląda, jakby nie z tej epoki.
Po prostu zapytajmy go, kim jest. Proszę pana, co pan tu robi i kim pan jest?
Jam jest Stanisław August, ostatni król Polski.
Pierwszego maja Święto Pracy, inaczej Międzynarodowy Dzień Solidarności Ludzi Pracy. Corocznie obchodzimy Święto Ludzi Pracy i dla ludzi pracy. Ustanowione zostało w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku dla upamiętnienia protestu robotników Chicago, krwawo stłumionego przez policję pięć lat wcześniej.
drugiego maja Dzień Flagi Rzeczypospolitej Polskiej. To jedno z najmłodszych świąt państwowych, ustanowiono je w dwa tysiące czwartym roku. Nasze barwy narodowe, biel i czerwień, nie tylko wyróżniają Polskę wśród innych narodów, ale nade wszystko są symbolem wolnego i niepodległego państwa polskiego. Pamiętajmy, aby na czas świąt majowych wywiesić flagę Polski i tym samym podkreślić naszą narodową tożsamość. Święto Konstytucji trzeciego maja. Tego dnia przypada dwieście trzydziesta rocznica uchwalenia Konstytucji. Była to pierwsza spisana konstytucja w Europie i druga na świecie po amerykańskiej. Ustawa rządowa została przyjęta przez Sejm Wielki w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. W jej przygotowaniu największą rolę odegrali król Stanisław August Poniatowski, Ignacy Potocki, Stanisław Małachowski oraz ksiądz Hugo Kołłątaj.
Witam wszystkich na tej sali, na kolejnych już obradach. Nie zwlekajmy, nie czekajmy, niech już każdy zajmie miejsce w ławach.
Chcą zmian w kraju, przeciwnicy narzekają.
Sejm już cztery lata trwa, długa jest debata ta. Dwa stronnictwa się stworzyły, wciąż ze sobą się kłóciły.
Nie wiem, po co nas zebrali w tej okropnej wielkiej sali.
Czwarty rok już tak siedzimy. Wszyscy przecież się nudzimy.
Nami Rosja się zajmuje. Czemu im to nie pasuje?
Zmiany w kraju wprowadzimy, państwo nasze uzdrowimy.
Wzmocnimy władzę królewską, mieszczanom prawa nadamy, o polskich chłopów również zadbamy.
Kochana Polsko, kochana Polsko, kochana Polsko, Polsko. Mówię o Tobie czule, prawdę o Tobie głoszę, w sercu moim zawsze cząstkę ojczyzny noszę. Myślę o Tobie ciepło, w ciszy się modlę z troską. Jesteś moim domem, zawsze mi bliską Polską, kochana Polsko, kochana Polsko.
Kiedy jeśli nie teraz, nie my, to kto? O, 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 o. Co ty masz do stracenia, ja to co?
O, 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 o. I każdy sufit szklany, co z pędu przebijamy. My lecimy do góry, a na dół szkło. Niepokorni od zawsze pchają świat. Trudno przed siebie patrzeć spoza krat. Rozkazy i nakazy, na pewno nie tym razem nie.
Zalasowska ty ziemico, ziemio ukochana, jak dzieweczka wystrojona na niedzielę z rana.
Strojna kwiaty i pławaty pod lasami siedzisz, zasłuchana w śpiew skowronka rozkwit wiosny śledzisz. Strojna w kwiaty i pławaty pod lasami siedzisz, zasłuchana w śpiew skowronka rozkwit wiosny śledzisz.
Wszyscy myślą, jestem mała, jeszcze dzieckiem niedojrzała. Ale w sercu jestem śmiała i odważna i wspaniała. Wierzę w to, że będę wielka Mówi mi nauczycielka. Mieszkam w Polsce, mej krainie, tak szczęśliwa w swej rodzinie.
Dziś nieważne miasto, wioska, gdzie ma być cała Polska. Polskie dziecko do was woła, żeby Polska była Polska.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka ze zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj. Jest takie miejsce, taki kraj.
Nad pastwiskami ciągnący dym, wierzby jak mary w welonach mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj.
Zechce rozpaczy tkwić, za ręce, płakać i żyć. Te święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj.
Konstytucja zniosła liberum veto, wprowadziła trójpodział władzy, dziedziczność tronu znosząc wolną elekcję, zagwarantowała tolerancję religijną, a chłopów uznała za część narodu. Obchody tego święta były zakazane w czasie zaborów. Wznowione w drugiej Rzeczypospolitej w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. Zdelegalizowane w czasie drugiej wojny przez okupantów, a później przez komunistów. Po zmianie ustroju od kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku Święto Konstytucji należy do uroczyście obchodzonych polskich świąt. Pamiętajmy o tym, że jesteśmy Polakami. Bądźmy dumni ze swojej historii i dokonań naszych przodków.
Bo, moi drodzy, ta konstytucja dała nam pewien drogowskaz, w którą stronę mamy zmierzać, że mamy być krajem postępowym. Przypominam, ta konstytucja to była pierwsza w Europie, a druga na świecie, z podziałem na władzę ustawodawczą, wykonawczą i sądowniczą. I właśnie te ideały konstytucji przyświecały następnym pokoleniom W trudnej walce o odzyskanie wolności. Dzisiaj jest dzień radowania, dzień wielkiej radości, że mamy Polskę. Z dumą wywieszajcie na frontonach swoich domów flagi jako właśnie ten symbol polskości.
Żegna Państwa Julita Urban oraz zapraszamy na kolejne wydanie.